Odkąd pandemia wypędziła miłośników kultury z widowni teatrów czy sal koncertowych, sporo wydarzeń przeniosło się do internetu. Taką formę kontaktu z publicznością przetestowano już także z powodzeniem w legionowskim MOK-u. Tuż przed świętami wielkanocnymi przybrała ona kształt transmitowanego na żywo z miejskiego ratusza koncertu Legionowskiej Orkiestry Barokowej.
Było to wykonanie Stabat Mater Dolorosa Pergolesiego, jeden z najwspanialszych utworów pasyjnych, jaki, jaki powstał. Duże przedsięwzięcie, bardzo emocjonujące, tym, tym bardziej cieszy nas fakt i daje nam satysfakcję, że udało się to przeprowadzić.
Mam nadzieję, że, że miejsca przed Państwa ekranami, telewizorami będą zapełnione i że posłuchacie tej wspaniałej, myślę, uczty duchowej na święta Wielkiej Nocy. Stabat Mater. Stała matka bolejąca koło krzyża, łzy lejąca, gdy na krzyżu wisiał syn. Proszę Państwa, Stabat Mater, temat bardzo świetnie opisany muzycznie, podobnie jak plastycznie Pieta. To są te dwa rodzaje sztuki, te, te dwa rodzaje ekspresji wyobraźni artystów związane bezpośrednio ze śmiercią Chrystusa.
Biorąc pod uwagę skalę artystycznego rozmachu dla istniejącej od trzech lat orkiestry, był to kolejny stopień na drodze do muzycznej doskonałości. Stopień, który działający pod egidą MOK-u artyści, zgodnie z własnym credo, postanowili pokonać po swojemu.
Zawsze staramy się podchodzić do każdego utworu indywidualnie, tak? Staramy się też znaleźć coś odkrywczego, coś świeżego, czego nawet więksi, lepsi od nas nie, nie dostrzegli. Czasami się udaje w większym wymiarze, czasami w mniejszym, ale zawsze staramy się, żeby to było wydarzenie, wydarzenie o bardzo indywidualnym charakterze, unikalnym.
Utwór jest na pewno bardzo wdzięczny do, do nauki, to znaczy muzyka jest przyjemna, więc przyjemnie się uczy Stabat Mater. Natomiast jeżeli chodzi o no, technikę, są, są pewne miejsca na pewno trudniejsze wokalnie, ale nie mogę powiedzieć, żeby to był utwór y, najtrudniejszy.
Strona muzyczna w tym dziele jest bardzo skomplikowana, tam jest wielka, wielkie namiętności, duchowość, prawda, no Stabat Mater, ukrzyżowanie Jezusa, wielki ładunek teologiczny, który, który no wprost wybrzmiewa z tego dzieła.
Tak, i te emocje na pewno trzeba pokazać w głosie też i, i to jest wyzwanie dla, dla wszystkich muzyków, i grających, i dla wokalistów.
Problem w tym, że tego rodzaju wyzwania już od ponad roku ludzie sceny muszą podejmować bez udziału widzów i słuchaczy. Jak sami przyznają, im dłużej trwa taka sytuacja, tym bardziej trudna staje się ona do zniesienia.
Jak jest publiczność, to te emocje bardziej niosą, więcej przekazuje się na żywo. A tak to no jest takie poczucie rzeczywiście, że ktoś to ogląda, ale, ale jednak no nie jest to to samo.
Oczywiście, no, my muzycy, artyści, wszystko co robimy, robimy dla ludzi, tak? To nie jest tak, że wspólne muzykowanie daje dużo satysfakcji, natomiast jeżeli jest publiczność, to jest trochę adrenaliny, też słyszymy z sali, jaki jest odbiór, to, to daje taką interakcję. No, ja myślę, że też po koncertach ludzie mogą przeżywać te, te wydarzenia. Brakuje, no pandemia prze, przebudowała nasz świat i miejmy nadzieję, że niedługo wrócimy do normalności.
Póki to jednak nie nastąpi, na pewno jeszcze nie raz warto wrócić do Stabat Mater w wykonaniu Legionowskiej Orkiestry Barokowej. Cały trwający około czterdzieści minut koncert można obejrzeć na stronie internetowej Miejskiego Ośrodka Kultury. Można, a nawet należy, bo ponadczasowy przekaz dzieła Giovanniego Battisty Pergolesiego pozostaje aktualny nie tylko w trakcie wielkanocnych świąt.
Stabat Mater jest w ogóle, jeżeli chodzi o treść, przepięknym dziełem i takim pozwalającym na kontemplację, więc właściwie nawet jeżeli ktoś w zaciszu domowym będzie oglądał ten koncert, to też może pozwolić sobie osoby wierzące na modlitwę w trakcie, osoby niewierzące, może na jakieś wyciszenie i kontemplację piękna.
Na kontemplację piękna muzyki. To wszystko, co robimy jako Legionowska Orkiestra Barokowa, to priorytetowo trafia do, do, do mieszkańców Legionowa. To jest duży, duży plus tutaj ze strony miasta, prawda? Tutaj zakupiono nam instrument, umożliwia nam się rozwijanie, organizowanie prób, to jest dużo dla nas i, i chcemy właśnie odwdzięczyć się pięknymi wydarzeniami artystycznymi.
Ale myślę, że nie tylko dla mieszkańców Legionowa, właśnie dzięki temu, że koncert jest w wersji online, to może dotrzeć nawet do odbiorców, którzy są za granicą albo gdzieś w dalekiej części Polski. Więc to jest jakiś plus tego, że, że gramy, śpiewamy online.
Confoveri, confoveri gratia, confoveri, confoveri gratia.